Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kanale. Dzisiaj gram jeden versus jeden z Szymon Pro. Siemka, Szymon.
Siemka.
Siemka, siemka. Dzisiaj gramy jeden versus jeden na A W P. Prawda?
Tak.
<laughs> Dobra, lecimy go pojechać, no nie? Gdzie, gdzie jesteś, dziado? Gdzie on jest? Co? Jak nie dostał no scope'a? No, jaki szybki strzał.
Ajajaj.
No, jak wy mnie chyba oglądacie, to wiecie, że ja A W P lub Scout Master. Co nie?
No, ja ciebie oglądam, no i chciałem się z tobą zmierzyć.
Ta. O Jezus.
Jak widać, nie żartujesz.
O kurde, nie, zau nie zauważyłem.
Ale hedzik palnięty.
No.
No wezmę sobie twoją A W P.
Ta. Ładna. <laughs> Już nie ma skina. <laughs>
Aha, no to fajnie.
No to fajna <laughs> pani. Zielona taka piękna, co nie?
No.
<laughs> Ten jak na respie kampi.
Co jest? Halo. A myślałem, że tu masz bota.
Z jakiego bota?
Nie, bo ja myślałem...
Czy ja wyglądam na bota? Powiedz mi.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja lecę. Dobra, teraz runda szarości. Gdzie jesteś?
Jestem na środku.
Dobra. Ja też.
U. Ajajaj, chciałem scope'a zrobić, ale nie co zrobiłeś.
<laughs> Ale ja zrobiłem. <laughs> W ogóle ty, w ogóle ja mam jeden ping, a on ma pięć.
Coś czuję, że przegram.
Zobaczcie, jaki <laughs> dobry internet. Dobra, teraz robimy kosy. Chodź, kosy.
Dobra.
Kosy, kosy. Kosy. Ajajaj. Minus dziewięćdziesiąt było. Dobra, teraz no scope'y.
No dobra.
Zobaczysz, jaki będzie piękny hedzik.
Weź, nie wiadomo, czego się spodziewać.
W ogóle niedługo upgrade'uję skiny sobie, co nie?
No to git.
Yy, że na przykład... Kurde, nie strzeliłem! Nie!
Dobra.
Tak powiedziałem, ja sobie niedługo robię upgrade głowy skinów i jakby, i jakbym mu strzelił taką ładną, ładnego no-scope'a w headshota, to bym mu powiedział, a teraz się robię upgrade głowy.
No i co? Ej, chciałem żurawika.
Hehehe. A teraz, a teraz normalna, a teraz normalna runda.
No ale... Ale ci się coś chyba nie udało. O ty kurde! Ja nie mogę.
Ale się zesrał. <laughs>
Ja nie mogę, ja tam patrzyłem, a ty wyszedłeś, nie.
<laughs> Nie, ja, nie, ja tutaj patrzyłem, nie.
Nie. No dlaczego?
Tak. Nie wiem.
Ej, no jest słaby wynik.
No. A nie, chyba ktoś do mnie idzie, na szczęście nie. Ja widziałem jego głowę.
No co się stało?
<laughs> Nie wiem, komputer. <laughs>
Kurde.
No jak uwielbiam Rage Szymona.
Chyba Simona.
Tak.
On sobie to przetłumacza na polski i to mnie widzowie wnerwia.
Ja czasami lubię, jak on się denerwuje, takie coś śmieszne.
Nie.
Jak ja żeż w niego nie trafię.
No nie! No nie! No byłeś wcelowany!
I co z tego?
Fuck!
<laughs> No.
Pier.
Ale proszę bez takich brzydkich słów.
Powiedziałem tylko pier.
A.
A nie tu.
Dobra, dobra, lecę, lecę, lecę. Na bany chłopie, nie no, nie umiem. Tam na respie kampi. Na respie kampi, czy gdzie jest? Nie, na respie nie kampi.
Co to miało być?
<coughs> I w ogóle ja słyszę, ile mam ustawień dźwięku.
Ooo. Uuu, hu, hu.
Aha, nie.
No.
O, wygrana. Dobra, to może teraz yy, chwilę zrobimy na pistolety.
Aha, tak. No, dobra.
Dobra, już zapraszam.
Dobra.
Dołączasz?
No.
Halo, dołączasz, panie?
No, już dołączam.
Szybko, no. I zrobimy coś szybki jeden versus jeden na pistolety.
Jakąś fajną mapkę. Mapkę chciałem powiedzieć. Yy, no.
Za chwilę dołączamy. Dobra. A co w ogóle Szymona wywaliło? Muszę go na chwilę zaprosić.
No właśnie, mnie coś w ogóle wywaliło. Nie wiem, co się stało.
Tak, zapraszam już.
Kurczę. Nie wiem, dziwne. O, już wchodzę.
Dobra, dołączę, dołączę gity. A ja sobie tutaj... No jak wy mnie oglądacie, to wiecie, że ja Pistol Master.
A może nie będziemy usuwali botów, co?
Nie, bot. Kick. Dobra. Zobaczymy, co będzie. Nie ma ładnego skina. Dobra, lecimy.
Ja nie mam skina. Walczę z nim skina, więc... Co jest? Ja mam... Automatyka! To jest... Nie.
Ej, proszę.
Nie, minus sześćdziesiąt. Nie, U S P jest głupi, ja, jak ja go nienawidzę.
Ej, halo.
Znaczy Szymon, y, Simon to ma jednak dobrą rangę, bo aż gold y, jeden.
No, wpadłem, bo miałem golda dwójkę.
No! Nie mieć U S P K, chciał Glocka, Glock jest najlepszy. Czy według mnie? Piszcie w komentarzach, co wy wolicie.
Ja wolę Glock.
Kosę, <laughs> kosę wolisz.
Ja wolę kosę, no. Wolę kosę wolę.
Kurde, zabij się.
Zabij się? Co?
Ja...
Jak mam siebie zabić?
Nie wiem, no...
Chyba granatem. Jakbym siebie rzucił, ale tu nie ma granatów.
No, piękny gracz.
Więc nie wiem, o co ci chodzi.
Zobaczcie, jak piękna, a tym da się grać. Dobra, o to? Bo nie.
A to ty. No ej!
Patrzyłem tylko, ile masz H P.
Na pewno.
Tak, się kitra.
Gdzie się kitram, nigdzie się nie kitram. O ty! Jo!
<laughs> Nie.
Nie! O nie!
I chyba ty, ty nie ma szans, to nie? Chyba, chyba że jakiś global.
Eee. No nie! No! Kurde!
Ile on dostał? Jak jeszcze żyje?
Co to jest gówno?
Nie, minus sześćdziesiąt pięć. Beznadziejnie mi poszło. Mam to coś. Nie powiem takiego słowa. Nie
Nie patrzę.
właśnie
Nie patrzyłem się.
przecież jesteś umiesz.
Ja nie. Jak się to Przepraszam.
No tak.
Biurka. To pięknie. A jak klawiaturę to ja. Ja.
Nie no.
No i, no i do widzenia.
Wygrał? No i wygrał. No to czyli, to czyli jeden.
No, jest nie.
Ta ilość fragów jest taka mała jak. Już się aż tak bardzo nie będę rozpędzał. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę.
Ja też dziękuję właśnie.
E, no, zostawcie łapkę w górę, subika dzwoneczkiem. To jest znowu oczywiście. I do zobaczenia. Naura.